Takiego wzmacniacza jeszcze na moim kanale nie było. Wzmacniacz naszej rodzimej produkcji firmy DIORA W S pięćset cztery B. Wzmacniacz na obciążeniu ośmiu ohmów, moc znamionową ma podaną osiemdziesiąt watów, przy jednym kilohercu i siedmiu dziesiątych procenta zniekształceń potrafi oddać sto watów mocy. Ja mu tutaj już moc wstępnie zmierzyłem, podłączałem go pod sztuczne obciążenie. Na ośmiu ohmach niespełna trzydzieści voltów w R M S-ie potrafił oddać przy jednym kilohercu, także by się zgadzało. Wzmacniacz przyjechał do mnie na serwis, na wymianę elektrolitów, czyszczenie potencjometrów. Przełączników tutaj żadnych nie ma, wszystko przełączniki to są przełączniki dotykowe, poza tym jednym do wyboru źródła nagrywania. Wzmacniacz w miarę sprawny. Właściciel mówił, że przy cichym słuchaniu potrafi, potrafi wydobywać z siebie jakieś dziwne, dziwne dźwięki. Gdy pogłosi przyciszy, pogłosi przyciszy, czasami to ustaje, a czasem nie. Trzeba się będzie przyjrzeć dokładnie przekaźnikowi, a najprawdopodobniej go wymienić. Wzmacniacz podłączyłem u mnie pod kolumny. Chwilę pograł, nic takiego nie stwierdziłem. Niemniej jednak było to tuż po tym, jak go przetestowałem pełną mocą, mocno go wygrzałem. Mogło się zdarzyć tak, że styki przekaźnika, styki przekaźnika się rozgrzały i również zaczęły lepiej przewozić i ten problem zniknął, ale to się dopiero wszystko okaże, jak go dokładnie przeserwisujemy. Także to, że u mnie takich objawów nie było, nie znaczy, że wzmacniacz jest do końca sprawny. Teraz zdejmę górną pokrywę, zobaczymy, jak wygląda w środku, a gwarantuję, że jest ciekawie. Naprawdę ktoś miał dużą inwencję, ale nie będę uprzedzał faktów. Tak wygląda wzmacniacz po zdjęciu górnej pokrywy i od razu rzuca nam się w oczy tutaj ta bateria kondensatorów. Te dwa oryginalne od góry zostały zalane klejem, prawdopodobnie były już rozszczelnione, no bo inaczej to nie widzę sensu zalewania ich klejem. Tutaj te dwa zostały wymienione, tutaj został dołożony kondensator i tutaj został dołożony kondensator.
No naprawdę ktoś miał niezłą, niezłą inwencję, ale ogólnie pomysł bardzo, bardzo słaby. O ile tutaj te dwa, no jeszcze mogę zrozumieć. Nie potrafię naprawdę zrozumieć, po co ktoś dołożył ten stary kondensator. Przecież to na pewno w momencie montażu nie było sprawne i nie mogę tego pojąć. Tutaj sobie ten klej potem usuniemy, jak już wszystko będzie wymontowane i zobaczymy, czy kondensatory faktycznie były rozszczelnione. Poza tutaj tym, nawet nie wiem jak to nazwać, no nazwijmy to po imieniu, poza tym druciarstwem zostało wymienione kilka mniejszych kondensatorów, ale to jest zrobione raczej prawidłowo. Zajrzymy pod spód, zobaczymy jak tam z lutowaniem, czy nie zostały poniszczone ścieżki. Co tu będziemy robić? Wszystko demontujemy, myjemy, czyścimy, wymieniamy wszystkie elektrolity na Nichicony Fine Goldy. To już z właścicielem ustaliłem. Tutaj zamontujemy porządne kondensatory, takie jak powinny być. Może załóżmy ciut większe, tu są cztery siedemset, może wrzucimy sześć osiemset. Oczywiście całość będzie zdemontowana, wszystko wymyte, wyczyszczone. Pasta pod hybrydami wymieniona, o ile w ogóle tutaj jest pasta, bo tak niekoniecznie widać, żeby coś tutaj pod tymi hybrydami było. Tutaj jeszcze, ale to potem pokażę, są wygrzane rezystory. Te rezystory też wymienimy na nowe, aby wzmacniacz mógł służyć długo, długo i bezawaryjnie. Rzut oka na wzmacniacz z tej strony, tu oczywiście porządne trafo, tutaj sekcja regulacji barwy dźwięku, tutaj potencjometr siły głosu. Prawdopodobnie potencjometr pojedzie do pana Jacka Kawy na regenerację, jeżeli pan Jacek zgodzi się go do siebie przyjąć, a te polskie telpody zregeneruje sam lub wstawimy potencjometry nowe. Także trochę zabawy będzie, ale jeżeli mam być szczery, to z czystą przyjemnością zajmę się tym wzmacniaczem, ponieważ takiego wzmacniacza jeszcze nie naprawiałem. Tutaj oczywiście naprawiał go nie będę, będę go poddawał renowacji. Oczywiście do wyczyszczenia selektory wyjść głośnikowych, wyjścia głośnikowe A i B. Może rzucimy okiem jeszcze na tył wzmacniacza. Wszystko byłoby fajnie, gdyby nie te tutaj gniazda, takie sobie, no ale lepsze takie gniazda niż gniazda dinowskie. Tutaj już mamy normalne przewody, możemy włożyć i zacisnąć. Komplet cinczy. Tutaj zasilanie do korektora i tutaj mamy wyjścia do zdalnego sterowania pozostałych elementów wieży. Tutaj będziemy wykonywać jedną przeróbkę, ale o tym potem.
Tak wygląda wnętrze wzmacniacza już po wymontowaniu kondensatorów i przekaźników. Przekaźniki do weryfikacji. Kondensatory za chwilę zademonstruję, jak wygląda ta bateria tutaj tych głównego filtra. Jak widać, do usunięcia resztki kleju, do usunięcia tutaj ten cały brud, to wszystko wymyjemy. Rozbierał do gołej blachy nie będę, ponieważ tutaj nie wszystko da się porozpinać. W związku z tym będę tutaj to próbował domyć tak, jak to jest pomontowane. Gdyby się dało to wszystko rozpiąć, to bym porozpinał, ale dużo jest połączeń lutowanych i nie będę tego rozlutowywał, ponieważ drut jest bardzo słabej jakości. Podczas wylutowywania przekaźników dwie ścieżki odeszły. Trzeba będzie zaprasować tulejki. Dlatego też będę unikał lutowania, wylutowywania elementów maksymalnie jak tylko się da. Potencjometr już mam tutaj zdemontowany. Spróbujemy go sfokusować. Potencjometr już ustaliłem z panem Jackiem. Wysyłam go do pana Jacka na regenerację i wróci jak, wróci jak nowy. Pozostałe potencjometry spróbujemy zregenerować we własnym zakresie lub wymienić na nowe. Wymontowałem przekaźniki ze wzmacniacza i praktycznie oba przekaźniki są do wymiany. Ten jeden już przemierzony, drugi wygląda bardzo podobnie, proszę zobaczyć. Tutaj w zależności od tego, jak styki się dotkną, tak rezystancja potrafi osiągnąć nawet powyżej stu ohmów, także nie ma co kombinować. No tu akurat teraz dobrze. O, ale jak widać, bywa to różnie. Dlatego nie ma co się zastanawiać. Oba przekaźniki zamontujemy nowe i nie ma co tutaj kombinować. Wymontowałem kondensatory głównego filtra ze wzmacniacza i od razu wiadomo, dlaczego ktoś tutaj górę zalewał klejem. Kondensatory są po prostu popuchnięte, co świadczy, że za chwilę się miały zamiar rozszczelnić albo już były rozszczelnione i stąd ten klej tutaj u góry. Ten kondensator również spuchnięty. Takie kondensatory nie nadają się do ponownego montażu. Tutaj ktoś wrzucił cztery siedemset na sześć trzy, jak najbardziej w porządku, gabarytowo trochę za mały. No nie rozumiem, kto po co ktoś wrzucił tutaj tego złoma.
No ale najwyraźniej chciał ktoś zwiększyć pojemność o tysiąc mikro, bo tutaj też jest tysiąc mikro Gemicon, no ale to chyba nie tędy droga. Te wszystkie śmieci idą do kosza, no nie do kosza, w woreczek i do właściciela wracają, a my tutaj zamontujemy zupełnie inne kondensatory. Nawet ich nie będę mierzył, bo szkoda, jak ja to mówię, prądu. Prace bardzo intensywnie posuwają się do przodu. Jak widać, wnętrze zostało wymyte, pousuwałem ten klej, którym były przyklejone te elektrolity. Tutaj zostało tylko troszkę doczyścić z tego kleju takiego do klejenia na gorąco, ale to już przed samym montażem kondensatorów. Wymienione zostały praktycznie wszystkie elektrolity. Ten jeden został tylko do wymiany. Tak jak mówiłem wcześniej, właściciel zdecydował się na zamontowanie Nishikonów serii Fine Gold, także tutaj takowe kondensatory zastosowałem. Tutaj pod tą płytką z wyjściami zostały mi do zamontowania przekaźniki. Przekaźniki już przyszły wraz z rezystorami, które za chwilę pokażę, które będziemy wymieniać. Tutaj wymieniłem ten jeden rezystor, który był przegrzany. Zamontowałem rezystor trzywatowy na odpowiedniej wysokości. Myślę, że znacznie poprawi to wymianę ciepła z otoczeniem. Także tutaj tulejeczki w kilka miejsc, albo we wszystkie, jeszcze nie wiem. I zamontujemy przekaźniki. Tutaj pod kondensatory głównego filtra również zamontujemy tulejki i do wymiany tutaj te cztery rezystory. Są to rezystory, którymi, przez które jest zasilany korektor. Dlaczego ten rezystor tu jest tak wygrzany, nie mam pojęcia. Co ciekawe, te trzy rezystory mają wartość sześćdziesięciu dwóch ohmów i taką też powinny mieć według schematu, a ten jeden ma wartość stu ohmów i ten jeden właśnie jest wygrzany. Rezystory również zamówiłem, zaraz wszystko pokażę, przekaźniki, rezystory i wymienimy je tutaj na współczesne trzywatowe rezystory. Myślę, że, myślę, że będzie ok. Według schematu tutaj powinny być rezystory jednowatowe. Tutaj nie wiem, czy to są jednowatowe, czy pięciowatowe, czy trzywatowe, ale bardziej tak patrząc po gabarytach, są to ówczesne rezystory jednowatowe. Zamontujemy współczesne trzywatowe, sześćdziesiąt dwa ohmy każdy i powinno być ok. Także cóż, do wymiany jeden kondensator, zakuwamy tulejki i montujemy to, co pozostało. Następnie wylutujemy tutaj esteki, wymienimy pod nimi pastę, wlutujemy na powrót na swoje miejsca i powoli będziemy tutaj ten temat kończyć.
Tutaj mam wspomniane rezystory, sześćdziesiąt dwa ohmy, trzy waty. Także te rezystory zamontujemy w miejsce tych, które pokazałem. A tutaj mam przekaźniczki, takie dosyć porządne. Tutaj mamy baterię czterech kondensatorów, głównego filtra, również do zamontowania na płytę główną. Tamto druciarstwo już, jak było widać, wyleciało i zamontujemy takie fajne sześć tysięcy osiemset na sześćdziesiąt trzy wolty. Wylutowałem z płytki przełącznik wyboru źródła do nagrywania. Teraz przełączniczek pójdzie do argentum, a konkretnie ta część porządnie w myjce ultradźwiękowej się domyje. Włożymy go w ten sposób, aby zanurzyć tyle, ile potrzeba, bez zanurzania tutaj tych kołków lutowniczych. Myślę, że porządnie przełączniczek się wymyje i zamontujemy go z powrotem do wzmacniacza. Przełączniczek wykąpany, najpierw argentum w proporcji jeden do jeden z wodą destylowaną, następnie wypłukany w wodzie destylowanej, a na sam koniec wypłukany w izopropanolu i wysuszony. Także teraz go składamy i montujemy na powrót do wzmacniacza. Jak widać, zacząłem zabawę z potencjometrami. Porozkładałem dwa potencjometry, a w sumie to trzy, bo trzeci jest mój. Trzy potencjometry, dwa razy sto kilo do regulacji barwy tonu, basy, soprany. Pogrupowałem tutaj te ślizgi, podobierałem je, aby były bardzo podobne rezystancje. Proszę bardzo, sto trzydzieści trzy ohmy, sto trzydzieści cztery, sto dwadzieścia, sto dziewiętnaście. Tutaj te dwa poza tolerancję wychodzą, także te plus minus dwadzieścia procent tak słabo. Najfajniejszy jest ten, bo jest równiutkie sto, równiutkie, no prawie równiutkie sto kilo ohmów na obydwu ślizgach, ale to nie o to chodzi. Najważniejsze, żeby para ślizgów była zbliżona rezystancją. Wszystko teraz będziemy myć, czyścić, pucować, smarować, tak aby te potencjometry złożyć i aby działały bezawaryjnie. Ośki mam już nawiercone, zostało nagwintować.
Całe szczęście mam już dostęp do tokarki. Mogłem to zrobić na tokarce. Nie musiałem się męczyć dremelem. Przy okazji pytanie do fachowców, którzy mają większe doświadczenie, jeżeli chodzi o toczenie. Prosiłbym o sugestie informacji, jak się nazywa przyrząd, który, którym można złapać tutaj ośkę w tym miejscu i umieścić w uchwycie tokarskim, ponieważ zwykły uchwyt tokarski jest za duży. Poradziliśmy sobie troszkę w inny sposób, ale to taki sposób druciarski, dlatego nie będę go tutaj opisywał. A wiem, że są takie przyrządy, uchwyty, przejściówki, które umożliwiają właśnie złapanie w tym miejscu ośki i umieszczeniu w uchwycie tokarskim. Gdyby ktoś chciał się podzielić taką wiedzą, będę, będę wdzięczny. Także gwintuję ośki, czyszczę tutaj te wszystkie elementy. Tutaj to wędruje do argentum, będzie elegancko wypłukane. Tutaj pozostałe trzy elementy myję w benzynce, odtłuszczam, zanim pójdzie do argentum. Także to wszystko muszę tutaj do benzynki wrzucić, odtłuścić i pokażę już wszystko przed składaniem. Dwa potencjometry zregenerowane, ten już poskręcany, skalibrowany, ten również. Teraz tylko sprawdzić, czy tutaj nic złego się nie dzieje. Do tego miernik analogowy jest wręcz wskazany. Nic tutaj złego się nie dzieje. W pełnym zakresie potencjometr działa. Tutaj może troszeczkę ostrość jest nie na potencjometrze, ale chciałem, aby to miernik było wyraźnie widać, a nie potencjometr. Tutaj również jest ok. Można potencjometry montować do wzmacniacza. Został mi do zregenerowania potencjometr balansu. Także te montuję, tamten wyciągam i powoli, powoli prace posuwają się do przodu. Potencjometry zamontowane na płytce, dwa kondensatory, przepraszam, cztery kondensatory wymienione, dwa rodzaje kondensatorów. Płyteczka wraca do wzmacniacza. Wymontowałem ostatni z przełączników, który mam do przeserwisowania. To jest przełącznik wyjść głośnikowych. Także tutaj już porozbierałem. Będę musiał wylutować tutaj te pozostałości izostatów z płytki i wrzucimy to do myjki. Argentum i ultradźwięki zrobią tutaj porządek, bo nie wiem, czy to widać, ale tutaj wewnątrz Wewnątrz na tych stykach jest, jest taki nalot i trzeba to, trzeba to oczyścić. Oczywiście te przełączniki nie przełączają bezpośrednio wyjść głośnikowych, nie płynie tędy sygnał z końcówki mocy, przełączają tylko przekaźniki, ale uważam, że również warto je przeserwisować. Także wylutowuję, wrzucam do myjki i niech się to wszystko tutaj doczyści. Izostaty doczyszczone, już wysuszone po opłukaniu w izopropanolu. Jak widać, wszystko ładnie czyste, zero tego czarnego nalotu. Mogę teraz je spokojnie poskładać i zamontować na powrót we wzmacniaczu. Ostatnie dwa elementy, które pozostały mi do zamontowania we wzmacniaczu. Potencjometr balansu, który zregenerowałem, jak również potencjometr siły głosu, który wrócił z regeneracji od pana Jacka. Także te dwa elementy montuję i powoli, powoli będziemy wzmacniacz próbowali uruchomić. Na zakończenie, zanim zacznę składać wzmacniacz już tak docelowo, wykonam przeróbkę, o którą prosił mnie właściciel, a modyfikacja ta jest opisana w praktycznym elektroniku ze stycznia dziewięćdziesiątego piątego roku i ta modyfikacja rozszerza możliwości zdalnego sterowania. Polega ona na tym, że na tym obwodzie montujemy rezystor, dwie diody, likwidujemy połączenie do masy wyprowadzenia dwadzieścia siedem układu scalonego tutaj tego dużego i jeszcze jedną rzecz wykonujemy na gniazdach od zdalnego sterowania, ale to pokażę za chwilę. Także tutaj wlutuję dwie diody B Y P dziewięćdziesiąt cztery. Takowe diody pozyskałem sobie z M D S-a cztery trzy dwa, bo takich diod no już się nie dostanie. Oczywiście gdzieś tam można kupić na Allegro, nie na Allegro, ale wylutowałem je zwyczajnie z uszkodzonego magnetofonu. Diody są sprawne oraz rezystor sto dwadzieścia ohmów. I usuniemy połączenie, nie wiem, która to jest ta nóżka, potem policzymy. Usuniemy połączenie dwudziestej siódmej nóżki tego scalaka do masy i będziemy mogli montować front panel. Także zabieram się za te przeróbki. Mam nadzieję, że to widać. dwudziesta siódma nóżka odizolowana od masy układu, także powinno być, powinno być dobrze. Pozostała mi do usunięcia łączówka zwierająca punkty C D i tuner. To jest tutaj ta zworka, zaraz ją wylutujemy i przykręcimy gniazda na powrót do tylnej ścianki wzmacniacza.
Prace nad wzmacniaczem zakończone. Wzmacniacz praktycznie dwa dni u mnie pograł. Nic złego się nie działo. Sygnał był podawany na różne wejścia. Podłączony był również gramofon i wszystko jest w jak najlepszym porządku. Ale dla pewności podłączymy jeszcze generator, oscyloskop, sztuczne obciążenie. Co prawda ja mu już moc po tych wszystkich pracach zmierzyłem. dwa razy trzydzieści woltów w R M S-ie oddał, nic złego się nie działo, także można uznać, że jest ok. Ale dla porządku zaraz tutaj zestawię stanowisko pomiarowe, oscyloskop, sztuczne obciążenie, generator i pobawimy się regulacją wysokich, niskich, balansu, siły głosu, loudnessem i zmierzymy sobie moc tak na wizji, mówiąc kolokwialnie, i na tym zakończymy naszą zabawę ze wzmacniaczem. No dobrze, ustawiłem jak ustawiłem, mam nadzieję, że będzie, że będzie coś widać. Zaczniemy oczywiście od sprawdzenia mocy wzmacniacza. Już nie będę pokazywał, podłączone są dwa sztuczne obciążenia ośmioomowe, te moje standardowe. Oscyloskop podłączony na wejście, A U X wzmacniacza, podany jest sygnał jednego kiloherca i lecimy, lecimy w górę. Ceweczki już nam ładnie grają. dwadzieścia trzy wolty, dwadzieścia, tu nam już obcina. Zrobimy sobie tak i tak. I sobie damy tutaj dwanaście. Teraz mamy OK i możemy sobie jechać. O, w tym momencie nam zaczyna obcinać wzmacniaczyk. Także tak jak mówiłem, trzydzieści, trzydzieści woltów w R M S-ie na ośmiu ohmach wzmacniacz potrafi oddać. Także całkiem, całkiem, całkiem zacnie. Nieco ponad sto watów mocy osiągnął. Nie będziemy go męczyć, bo ja go tutaj już wymęczyłem. Zjedziemy sobie tak na dziesięć woltów w R M S-ie. I teraz sobie damy tak, żeby było widać przebieg. I pobawimy się regulacjami, chociaż dziesięć woltów to za dużo. A niech będzie tyle. Tak, żeby nam się przebieg mieścił. Tu sobie poprawimy troszkę balansem, żeby było równiutko. Lewo, prawo, od razu balans sprawdzimy. Bez problemu.
Jak widać, defeat na balans nie wpływa. Dobrze. Tu mamy jeden kiloherc. Zaczniemy od jakiejś niższej częstotliwości. Sprawdzimy sobie regulację tonów niskich. Widzimy, tu mamy czterysta herców. czterysta herców, dobrze. czterysta herców, a to jest trochę za wysoko. No ale zobaczymy, czy basy się regulują. Regulują się. Także wszystko jest ok. Basy nam się regulują. Powinna być co prawda niższa częstotliwość. Mam gdzieś ustawioną trzysta piętnaście. Zobaczymy. To takie magnetofonowe częstotliwości. Och, może wyłączymy tutaj. Także basy się regulują. Loudness podbija. Ok. Można przyjąć, że basy się regulują. Jakieś dziesięć kilo. O, tu mamy dziesięć kiloherców. dziesięć kiloherców wysokie. Wysokie się ładnie regulują. Loudness podbija. Tu widać pewną nierównomierność potencjometru balansu. Nie, tutaj to jednak coś jest z, z potencjometrem. No tu akurat jest ok potencjometr. Jeśli chodzi o tony wysokie, ta nierównomierność wynika z potencjometru siły głosu, ale tutaj już nic się zrobić z tym nie dało. I tak uważam, że nie jest najgorzej. W miarę, w miarę współmiernie te kanały się regulują. Ostatnio zajmuję się, zajmuję się dwoma preampami Technicsa S U C tysiąc, no i tam potencjometr siły głosu zachowuje się o wiele, wiele gorzej. Naprawdę ta nieliniowość kanałów jest masakryczna. Potencjometry pojechały do pana Jacka Kawy, ale czy coś z nimi zrobi, to się okaże. A tutaj moim zdaniem nie jest, nie jest najgorzej. Także co? Mamy sprawdzone. Loudness podbija, niskie, wysokie, przepraszam. A jeszcze sobie wygeneruję jakąś porządną częstotliwość niską. Damy sto herców. Tu mamy jeden kanał. Dobrze, mamy sto herców. I teraz niskie. Elegancko. Loudness.
Nic nam tutaj złego się nie dzieje, nic nie trzeszczy. No nie bardzo ma co trzeszczeć, ponieważ tu jest przełączanie elektroniczne, także tutaj nie bardzo miałoby co trzeszczeć. Ale można, można przyjąć, że wzmacniacz, że wzmacniacz nam działa prawidłowo. Ja go tu już, tak jak już mówiłem wcześniej, słuchałem, słuchałem dosyć długo. Tu zrobiłem troszkę odwrotnie. Najpierw go posłuchałem, potem nagrywamy filmik końcowy. Tutaj mamy teraz jeden kilo. Koniec, koniec naszej pracy nad tym wzmacniaczem. Myślę, że został odnowiony, został, nie wiem jakiego tu słowa użyć, że poddany został renowacji, zrenomowany, zrenowany, nie wiem, nie wiem. Jak ktoś wie, to proszę napisać w komentarzach, jak tutaj, jakiej formy użyć tutaj słowa renowacja. Także wzmacniacz przywróciłem, przywróciłem do stanu, uważam, że nawet lepszego niż fabryczny i myślę, że będzie, myślę, że będzie długo, długo, długo służył właścicielowi. To w tym filmiku będzie wszystko. Czas zakończyć naszą opowieść o tym wzmacniaczu. Podsumowanie zrobione. Na tym kończę ten filmik. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ktoś mi tu na Messengerze intensywnie, intensywnie pisze. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym, w następnym odcinku.